Okej, witam, witam dzisiaj w moim pokoju. Jak widzicie, mam kolejny unboxing na pięknym zresztą obrusie. Yy, Jest to Star Wars, jest to gra z realiów, realiów Star Warsa. Yy, Jak widzicie, jest to strategia, jedna z nielicznych strategii osadzonych właśnie w tym świecie. Yy, Tak wygląda pudełko, jest to Star Wars Empire at War. Yy, oczywiście gra nie jest moja, gra jest Compmana, ale nie, nie oznacza to, że nie mogę jej zunboxingować. Yy, gra jest dosyć wiekowa, wyszła bodajże w dwa tysiące szóstym roku, co nie oznacza, że jest zła, jest naprawdę z-, zebrała bardzo pozytywne i bardzo fajne noty, yy, więc uważam, że jest naprawdę, naprawdę bardzo grywalna nadal. Yy, I zakup bardzo konkretny, bardzo przyjemny, bardzo fajny, więc naprawdę nic, tylko winiszować wyboru yy, i zakupu. Jeżeli się uda, to zdejmiemy te wszystkie folijki. Yy, tak się prezentuje. O! Co to? Dlaczego tak się stało? Yy, po zdjęciu folijki tak to się prezentuje. Yy, no i otwórzmy to, jak to wygląda w środku. Aj, dlaczego płyta jest? Nie wiem dlaczego, no kompletnie dziwne to takie. No ale dobra, to jest, yy, gra jest pod Steamworks, czy... Czekaj, zaraz się spra-, zaraz się sprawdzi.
No, chyba nie.
Gra jest...
Nie sądzę.
Yy, nie, gra nie jest pod Steamworks, więc wszystko można pokazać, że na pewno jest kod seryjny. Jaka instrukcja gruba, patrzcie! Oho, jaka nie, no naprawdę, powiem wam szczerze, że w dzisiejszych realiach instrukcji to taka instrukcja to jest naprawdę dzieło sztuki. I słuchajcie, kolorowa, kolorowa, wszystko jest naprawdę bardzo ładnie opisane, więc kurde, nic tylko, tylko wziąć i czytać, jeszcze ładnie nawet pachnie. Są wszyscy jednostki specjalne, bohaterowie, tryb wielosobowy, yy, więc naprawdę pozytywnie odbieram sobie tą yy, instrukcję. Mamy płytę, płytę w ogóle nie porysowaną, nie wiem dlaczego była odczepiona z tego, mm, kompletnie nie wiem. Pewnie moja wina jak zwykle, bo to przecież to ja jestem taki me-, taka menda. Yy, ale gra się naprawdę prezentuje pięknie i jest naprawdę bardzo opłacalna. Yy, zakup to był bardzo yy, opłacalny, trzydzieści dziewięć złotych, yy, komisyjnie pokazana i można powiedzieć, że naprawdę był dobry zakup. Yy, naprawdę lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Cześć, do usłyszenia następnym razem.